Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu.
Programista Michał, który wtedy odszedł, my rozstaliśmy się w, w dobrych relacjach i, i utrzymujemy jakiś kontakt, to tam nie było żadnych problemów między nami, natomiast to, że on zdecydował się odejść, to było chwilowym problemem, ale pomogło po pierwsze właśnie Grzegorzowi podejść do, do tematu pensji. W ogóle od tego momentu zaczęliśmy tak na poważniej przyglądać się procesowi rekrutacji. Stworzyliśmy tak naprawdę prawie stały proces rekrutacji. Rozwinęliśmy proces onboardingu, tak żeby się zastanowić, jak nowych programistów, jak znaleźć nowych programistów, którzy będą doświadczeni w kodowaniu, w pracy produkcyjnej, a ewentualnie nie, nie, ide-, nie idealnie doświadczeni jeszcze w danym systemie, tak żeby jak najszybciej mogli się wdrożyć. Wcześniej nie zwracaliśmy na to takiej, to takiej uwagi. Także, także tego typu różne ruchy wykonaliśmy dzięki tej decyzji. Także nie wiem, prawdopodobnie często tak jest, natomiast takie strzały nagłe, które nam, kłody pod nogami, które się pojawiają, jeżeli umiemy sobie z nimi poradzić, albo mamy zespół, który globalnie umie je rozwiązać, no to się potem może okazać, że te kłody przerabia-, przeradzają się w coś dobrego i ja to tak odbieram globalnie, rezygnację programisty, czyli pierwszy z tych strzałów.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.